Cześć, witam was w kolejnym odcinku z serii Battlefront 2 Mody. Wcześniej był Kal, teraz druga siostra. Tutaj żadnego wyglądu nie ma, ale tutaj są gwiezdne karty. To jest opis, a umiejętności to wysysanie mocy, podwójne ostrze i sprytne cięcie. Tak jak w przypadku Kala, też wszystko jest po polsku, no, bo na Nexusie jest mod, który już całego Battlefronta Plus albo jakiejś części z niego czy postacie, to dodaje język na polski, te napisy. No i chyba się już możemy zobaczyć na trybie bohaterowie i złoczyńcy. Dobra, jesteśmy już na drugiej Gwieździe Śmierci i możemy już zacząć grać drugą siostrą. No i tak jak wcześniej z Kalem, teraz będzie raz podwójnym, raz pojedynczym i tak sobie będziemy grać.
Dowódca rebeliantów na polu walki!
Wylot szybu wentylacyjnego nie zepsuje nam dziś zabawy. Pozostają jedynie wybuchowe rywalizacje i wspomnienia na całe jakże krótkie życie.
Anakin, Grievousa go pokonamy.
Rzeźnia rozpoczyna się wraz z atakiem zła.
No i Luke idzie. Dobrze. Jango go dobił. No i Kenobi dobił.
Ląduje przywódca rebeliantów.
Następny Kenobi, Obi-Wan i Ahsoka.
I will do what I must. Take this.
Ahsoka. Dobra, Ahsoka już ten pokonała, więc możemy ten. Ale zagramy sobie oczywiście tak i tak sobie będziemy na chillku grać. I to ma tylko zrobić. Dobrze.
Pojawił się Luke Skywalker. Powiadomić Vadera.
No i Kapitan Rex. Nie, Cody to jest.
I warn you not to
Rex ma dużo HP.
Przybywają elitarne siły wsparcia.
Ten go pokonam chyba resztę butów. Okej. My tak do 50 se będziemy grać, jak z 60 2 się zrobi na 50, no to ten. No to znowu wznowię ten nagrywanie, jak nie to będziemy, to wiadomo, to gra tak. Tylko nie wiem, a teraz pokonał, ale to jeden był.
Over here I am.
Gramy drugą Gwiazdę Śmierci, bo jest najbardziej podobna do fortecy
Specjalista wojskowy ląduje, by udzielić wsparcia.
Anakina, co tam idzie. Ach. Dobra, może się uda go Tak, tak. No może nie. Prawie, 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 prawie. To jeszcze Kal.
Dołączył do nas Lord Vader.
Yoda jest zagrożeniem, zwłaszcza jak zaatakuje atak z doskoku, to... No i o tym mówiłem. Też może się wiadomo leczyć. No i o tym mówiłem. O tym mówiłem. Bo Battlefronta ja już coraz mniej gram. No bo gram już niego ponad... Już gram 3,5 roku w tego Battlefronta 2. I wiadomo, nudzi się, nie? Od 5 lat nie ma update'ów żadnych. I wiadomo się nudzi. Ta gra. I tak naprawdę na dobrą sprawę wracam tu tylko dlatego, żeby te filmiki nagrać, te mody. I wrzucić potem. Tak to już nie gram w tę grę. Mi się znudziła. Timera nie ma, więc wiadomo to. No to pokonałem, ale Luka to ja nie mam pojęcia, no zaraz ten.
Według raportów Luke Skywalker dołączył do bitwy.
Jeszcze jednego fraga zrobimy i zrobimy cięcie. Tak, nie wiem, czy na 20 skrócić, ale na 25 chyba będzie ok, bo Kal miał chyba 15 czy 13 minut, nie pamiętam.
No. No i pojedynek jak w Showdown. Albo na Striderze. Tylko z botami wiadomo, tak? Zwłaszcza jak jest 4 na 4 albo lepiej.
You be more careful.
I są taki nowy hol.
Niezidentyfikowany przywódca rebeliantów na polu walki!
Dobra. To się widzimy, kiedy będzie już no trochę już mniejszy 20. Dobra, tak jak mówiłem, mam już chęci, to jeszcze tak gramy, ale do końca.
You couldn't hit a sandcrawler. I can see one of them now.
Let's go!
Luk, luk, luk.
Ląduje najlepszy agent rebelii. Zachować ostrożność!
No, standardowo. Już się opowiadałem, że dawno nie grałem w Battlefronta. Dawno to może nie, ale coraz rzadziej i rzadziej. Te odstępy czasowe, gdzie ja grałem ostatni raz, a gdzie grałem aktualnie, to się oddalają coraz bardziej.
Ace for guns. I will.
Jodzik, joj.
Too slow you are.
Okej. Właśnie, jeden jeszcze. Szybko się tym zajmiemy i ten i tyle. Dobra, lub idzie.
Like Beggar's Canyon back home.
Niezidentyfikowany przywódca rebeliantów na polu walki!
No i kolejna druga siostra mi pomoże. No, 12 razy już mam ten. No, ale to nic, bo to... Planuję wrócić dopiero za rok do tej gry. Może się to wydawać trochę dziwne, ale... Po 3 latach grania, głównie na PlayStation, a na komputerze próba dlatego, że najlepsze mody dostępne. No gdyby mody były na PlayStation, no to by ten, bym też ten, grał tylko na PC, to w ogóle nie musiał nagrywać prosta tutaj na komputerze.
Meldunek z dowództwa! Potrzebujemy wsparcia sprzymierzeńca!
Mimo że to nie na promocji nie było, a to niedawno jeszcze było. Już kilka lat grania. No i ten.
I can see one of them now.
Robię roczną przerwę i wrócę, zobaczymy, jak to będzie.
Battlefront mnie kręci jak rok temu, czy 2 lata temu, a rok temu ta gra mnie kręci nawet z modami, bo wszystkie najpopularniejsze mody i najlepsze, no to wypróbowałem już rok temu tak naprawdę.
Ląduje przywódca rebeliantów.
Gdyby Kyber się ukazał na przykład teraz, no to by była jeszcze szansa, żebym trochę pogrywał. Pograł się jeszcze. O, mamy ją.
Ląduje elitarny sojusznik. Udzielić niezbędnego wsparcia!
No i ten Cody tutaj. Tak, działa.
I can now.
Obi-Wan. To Obi-Wan?
I'll never touch the dark side.
Nie, Luke. I jeszcze tylko 10 fragów i koniec. Ale nie będę mówić, jakie filmy będą następne, jakich modów, jakie postaci i tak dalej. Żebyście mieli niespodziankę. Zastanawiam się też, czy nie wrzucać tych filmów z modami 2 razy dziennie, bo to... O, jeszcze trochę i wiadomo co będzie. Ale komentować tego nie będę za 2 tygodnie. Ale obiecam. Dobra. 6 fragów.
I'm not your enemy.
Anakin nie noob. Nie noob jeszcze i to full HP. To full HP jeszcze od Jody dostał. Tak. Ładnie. No poszło. Jeszcze Anakin go. No dobra, poszło. Dobra. Jeszcze Obi. One jest tutaj.
You can't escape me!
Dołączył do nas Lord Vader.
Zdrowia. Anakin, że ma pół zdrowia. Jeszcze trochę. Dwóch Anakinów jest.
Oh, I don't think so.
Tak jak idą razem. Czują razem, tak teraz. Wicherośnie.
Znowu to robię.
Can't escape me!
Pojawił się Luke Skywalker. Powiadomić Vadera.
7 HP. 7 HP. Miał ten Anakin. Luke to co? O. Ej. Anakin na pewno tego już nie ma, ale jest to miał full HP przed chwilą. Znaczy teraz ma full HP, się to nie
Jakaś twarda sztuka przybyła z odsieczą. Nie wiem, kto to.
Jeszcze 3. O. No jak zwykle zresztą. Trochę to wygląda ta 15 wyglądów, no niezbyt dobrze, ale to tylko jedna gra i to się wszystko resetuje z biegiem gry, więc to jest
I'll never turn to the dark side.
Cal, Anakin
Dowództwo przysłało sojusznika. Właśnie ląduje.
może uda się? Nie udało, ale Kala będzie łatwo, jeszcze Luka i koniec meczu będzie. Z Kalem to szybko pójdzie. O, jeden już.
Zabójczy syn Dathomiry wycina sobie drogę do zwycięstwa.
Dobra. Dobra.
Tak, ostatnie zabójstwo spotkania z rąk Dartha Maula.
No i to by było na tyle. Więc trzymajcie się. Cześć.